Cześć, nazywam się Wojtek Jawczyński, jestem rzecznikiem Orange Polska. Zostaliśmy nominowani do Ice Bucket Challenge i wyzwanie oczywiście podejmujemy. Wyzwali nas Virgin Mobile, a także mnie osobiście Olaf Krynicki z Samsunga. Pamiętajcie, najważniejsze w tej zabawie jest to, że pomagamy ludziom, których dotknęła ciężka choroba. I na koniec nominacje. Nominuję oczywiście Witka Tomaszewskiego, naczelnego Telepolis. Nominuję Przemka Pająka, szefa Spider's Web i Adriana Krajewskiego z Reutersa, a także Natalię Hatalską z hatalska kropka com. Podejmijcie wyzwanie.
Brawo!